Około 263 tysiące maturzystów w całej Polsce przystąpiło dziś do egzaminu dojrzałości. Rozpoczęto punktualnie o 9.00 językiem polskim na poziomie podstawowym. To pierwszy rok, kiedy po likwidacji gimnazjów do matury przystępują absolwenci pięcioletniego technikum.
W dniu dzisiejszym w Zespole Szkół Technicznych w Kłodzku do matury podchodzi 78 absolwentów naszej szkoły. W tym roku wyjątkowo też duża liczba uczniów, ponad 1/3 absolwentów skorzystała z prawa rezygnacji z rozszerzenia ze względu na zdany egzamin zawodowy. Także ta liczba rośnie z roku na rok.
Pisemna sesja egzaminacyjna potrwa do 24 maja. Egzaminy ustne będą przeprowadzane pomiędzy 11 a 16 maja oraz od 20 do 25 maja. Aby zdać maturę, abiturient musi uzyskać minimum 30% punktów z egzaminów obowiązkowych. Centralna Komisja Egzaminacyjna 9 lipca ogłosi wyniki tegorocznych matur.